Cześć, tutaj Leszek. Jak myślicie, ile może kosztować monitor dwudziestoczterocalowy? Ja myślę, że gdzieś mniej więcej siedemset osiemset złotych, tym bardziej jakiś taki, który jest już wykonany w nowoczesnej technologii, takiej prawie bezramkowej. A to jest monitor Xiaomi za trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Made in China. Oglądam właśnie sobie na YouTubie różne materiały wideo, tak zwane referencyjne Full H D, żeby sprawdzić, jakie tutaj są kolory, jaka jest maksymalna jasność, jakie są kąty widzenia. I powiem Wam, że porównując to do dwukrotnie wyższych cenowo monitorów, to ciężko tutaj dopatrzyć się jakichś takich bardzo wyraźnych różnic. Powiedziałbym nawet, że odwzorowywania kolorów, czy też płynność tego obrazu jest naprawdę nie najgorsza. Ja myślę, że tutaj nie ma wstydu, ale też widzę, że on troszeczkę przekłamuje barwy i dodatkowo je jeszcze nasyca, ale to nie jest raczej nic złego. Jeżeli ktoś nie będzie wykorzystywać tego monitora do fotografii, a głównie na przykład do pracy biurowej albo do gier, to będzie zadowolony, tym bardziej, że maksymalna ilość klatek, jakie jest w stanie wyświetlić ten monitor, to jest sześćdziesiąt, sześćdziesiąt herców dokładnie. To, na co ja w pierwszej kolejności zwracam uwagę, ale pewnie Wy też, e, podświadomie, to właśnie w jaki sposób jest zagospodarowana przestrzeń, czyli jak grube tutaj są te ramki i ile przestrzeni jest, w cudzysłowie, marnowana na coś innego niż wyświetlanie obrazu. I dzięki temu macie też wrażenie, że to jest dużo bardziej nowoczesny monitor czy też wyświetlacz. Sprawdzi się do gier, sprawdzi się do filmów, nie sprawdzi się moim zdaniem do montażu wideo czy też do bardziej zaawansowanej obróbki graficznej, czy też zdjęciowej. To, co jest, to na co warto zwrócić uwagę, że jest tutaj niewielki zasilacz, który został wyprowadzony na zewnątrz tego monitora. Jest H D M I, ale jest także klasyczne analogowe V G A. Do tego jest podstawka, ale nie plastikowa, metalowa, to co jest najciekawsze. A cała konstrukcja wygląda bardzo zgrabnie. On jest po prostu chudy, jest naprawdę cienki i jak na I P S, tym bardziej za te pieniądze, naprawdę fantastycznie wygląda. Moim celem nie jest reklamowanie tego monitora, moim celem jest sprawdzanie tego, jak produkty made in China dziś, e, mają się właśnie w tym stosunku cena-jakość. To nie jest tylko kwestia oszczędności kasy, ale to także jest dowód na to, jak bardzo rozwija się, e, współczesna technologia. Jeszcze to, co jest ważne, to tak zwane kąty widzenia. Nie wiem, czy wiecie, na czym to polega. Jeżeli patrzycie na wprost na ekran, to widzicie pełnowartościowy obraz i wszystkie informacje, które on w sobie zawiera. Jeżeli go przekrzywicie, to w pewnym momencie zaczynacie tracić poszczególne informacje zawarte w obrazie. Zmienia się na przykład kontrast albo jasność, ale tutaj jest naprawdę rewelacyjnie. Ja odjechałem fotelem aż o sto osiemdziesiąt stopni w tamtą stronę i dalej wszystko widzę. Mega jestem zdziwiony, naprawdę. Ja nie wiem, jak, w jaki sposób oni to robią, że to naprawdę tyle kosztuje. trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. I właśnie ten wyświetlacz Xiaomi przekazujemy Wam, dlatego słuchajcie bardzo uważnie Radia Kolor. Pojawi się pytanie, konkurs, w którym do zdobycia będzie właśnie oto ten monitor.